LEADER to oddolny i partnerski program, który w Polsce realizują lokalne grupy działania. Polega na opracowaniu przez społeczność wiejską lokalnej strategii rozwoju oraz realizacji wynikających z niej projektów.
LEADER to bardzo ciekawa i myślę, że to jest taka fajna formuła trójporozumienia biznesu, organizacji pozarządowych i samorządów w formie stowarzyszeń, które mogą korzystać z różnego rodzaju wsparcia.
LEADER w europejskich strukturach funkcjonuje już od prawie 30 lat. W Polsce wprowadzony został wraz z wejściem Polski w struktury Unii Europejskiej. Dzięki niemu udało się przeprowadzić wiele ciekawych i istotnych projektów dotyczących zarówno infrastruktury, jak i tych związanych z kapitałem ludzkim.
Środki, które już od tamtego czasu pozyskiwaliśmy i wdrażaliśmy, pozwoliły na odmienienie w zasadzie wizerunku wielu i miejsc, i miejscowości, odrestaurowanie zabytków, czy też nawet na takie twarde inwestycje, jakimi są na przykład drogi. Ale również ten ostatni czas, czyli lata 14-20, to gro pieniędzy, które przeznaczone są na wsparcie lokalnego rynku pracy, na rozwój szczególnie tych najmniejszych firm lub tworzenie nowych.
Już po pierwszej edycji okazało się, że lokalne społeczności zobaczyły w programie LEADER kolejną szansę na rozwój i poprawę warunków życia na terenach wiejskich, a zainteresowanie nim przerosło oczekiwania.
Dzięki temu, że środki są dość łatwe do pozyskania, dużo beneficjentów się stara o te środki i to generuje dodatkowe miejsca pracy i nie spodziewaliśmy się, że aż tyle miejsc pracy uda się utworzyć.
Obecnie lokalne grupy działania wraz ze swoimi partnerami kończą już projekty przewidziane w budżecie unijnym na lata 2014-2020.
Mamy nadzieję, że sprawnie lokalne grupy działania rozliczą swoje środki w programowaniu 2014-2020 i do nowego programowania przystąpi równie podobna ilość stowarzyszeń.
Więcej na temat programu LEADER i zadań realizowanych w jego ramach przez lokalne grupy działania oraz współdziałające z nimi samorządy i przedsiębiorstwa już za chwilę. LEADER. Ta nazwa dobrze znana jest zarówno lokalnym samorządom, organizacjom pozarządowym czy przedsiębiorcom. To jeden z kilku programów unijnych, który wspiera rozwój i przedsiębiorczość na terenach wiejskich. Od innych odróżnia go jednak skala wpływu, jaki wywiera na lokalne społeczności. Nie tylko je aktywizuje, ale również przyczynia się do tworzenia nowych miejsc pracy.
Na Mazowszu mamy na dzień dzisiejszy 29 lokalnych grup działania, które realizują 29 strategii. Są to bardzo dobrane pomysły do odpowiednich obszarów, bo każda lokalna strategia to osobny obszar, powiązanie z ciekawymi miejscami, czy to Wisło, czy to innymi miejscami kultury, czy innymi miejscami turystyki.
Wszystkie projekty w ramach programu LEADER realizowane są na zasadzie partnerstwa trzech sektorów: publicznego, gospodarczego i społecznego. W praktyce oznacza to porozumienie trzech przedstawicieli: lokalnego samorządu, organizacji pozarządowych oraz przedsiębiorców.
Jeżeli chodzi o to porozumienie, jest to stowarzyszenie, chcielibyśmy, żeby to było stowarzyszenie partnerskie, żeby tam nie pojawiali się jacyś liderzy. Oczywiście, jak to w każdym stowarzyszeniu, pojawiają się ci bardziej aktywni, którzy mają więcej czasu czy więcej, szerszy obszar swojego działania. Natomiast myślę, że na samym początku u samego założenia tych stowarzyszeń były samorządy, które rozpoczęły, podjęły inicjatywę, a później już wszystko się, no samo się nie toczyło, bo to nic się samo nie toczy, ale już i to organizacje pozarządowe, i biznes, ale myślę, że chyba też przede wszystkim organizacje pozarządowe dużą rolę odgrywają.
Historia programu LEADER sięga roku 1991. W ówczesnej Unii Europejskiej skorzystało z niego 217 lokalnych grup działania. Była to faza wypróbowania nowego podejścia do terenów o charakterze wiejskim, zmierzającym do pobudzenia zaangażowania lokalnych społeczności na takim obszarze. Program zakończył się sporym sukcesem, co sprawiło, że przeprowadzono kolejne dwie edycje w latach 1994, 1999 oraz 2000-2006. W ten sposób do lokalnych społeczności przez 15 lat trafiło ponad 7 miliardów euro, choć wstępnie zakładano wydanie nieco ponad 4 miliardów. Stało się tak dlatego, że w 2004 roku do Unii wraz z Polską przyjęto kolejnych 9 państw. To wówczas budżet zwiększono o kolejne 3 miliardy euro. Eksperyment, który przyjął się w starych krajach Unii Europejskiej, szybko znalazł swoich zwolenników w Polsce. Zadanie wdrożenia nowoczesnych strategii rozwoju obszarów wiejskich przyjęły na wzór zachodnich m.in. lokalne grupy działania z terenu województwa mazowieckiego.
Nasza lokalna grupa działania powstała w 2004 roku. To były początki w ogóle wdrażania programu LEADER w Polsce, kiedy to fundusze europejskie trafiły do nas na ziemię polską. Wówczas dla nas wszystkich pewnie, którzy tworzyliśmy tą organizację, to było trudne wyzwanie i też takie pytanie, czym ono będzie. Widzieliśmy dużo rzeczy gdzieś tam z literatury, nawet szukając wówczas jeszcze podpowiedzi w internecie, to nie było to samo, co można powiedzieć, że jest dzisiaj. Natomiast od tamtego czasu do obecnego momentu powstała organizacja, która jest takim motorem napędowym dla rozwoju naszych gmin, naszych sołectw, całych obszarów wiejskich, którymi się zajmujemy.
Lokalne grupy działania składają się z przedstawicieli sektora prywatnego, czyli przedsiębiorców i rolników z danego obszaru, organizacji pozarządowych i społecznych, takich jak stowarzyszenia i fundacje, oraz przedstawicieli samorządów lokalnych. To właśnie w tak złożonym gremium podejmowane są decyzje o tym, jak wielki i w jaki sposób środki rozwojowe trafiają do poszczególnych beneficjentów. To, w jaki sposób w praktyce funkcjonuje ten program, bardzo dobrze pokazuje przykład z Wyszogrodu, gdzie dzięki m.in. środkom z programu LEADER wyremontowano amfiteatr.
Tu dawniej oczywiście też był amfiteatr, ale Z duchem czasu zostały z niego tylko betonowe słupki, na których nie było ławek. Natomiast przestrzeń była totalnie niezagospodarowana. Dziś mamy tu miejsce, które ożywia lokalną społeczność, pozwala organizować wiele ciekawych wydarzeń, ale przede wszystkim jest sympatycznym miejscem do spędzania czasu, na spacery. Przyjeżdża tu mnóstwo turystów, którzy po prostu dobrze się tu czują. I to jest chyba też taki jeden z ważniejszych celów samego tego funduszu, jakim jest program LEADER, ponieważ on zmienia rzeczywistość, w której funkcjonowaliśmy do dzisiaj i bez zainwestowania tych pieniędzy była ona mało atrakcyjna.
Środki z programu LEADER od lat pobudzają lokalną aktywność. Początkowo cały ciężar skupiał się na lokalnych grupach działania. To one namawiały do współpracy lokalne samorządy czy przedsiębiorców. Dzisiaj sytuacja jest odwrotna. To lokalne samorządy i przedsiębiorcy przychodzą do lokalnych grup działania z gotowymi już projektami.
Ta długofalowa praca właśnie nad tworzeniem tej aktywności pozwoliła nam zbudować fajne, zaangażowane i aktywne społeczeństwo, które mogę śmiało powiedzieć, że bierze sprawy we własne ręce, szczególnie jeśli chodzi o losy, o działalność w ich małych ojczyznach.
Każda z lokalnych grup działania przed rozpoczęciem podziału środków z programu LEADER musi opracować i zatwierdzić strategię dla obszaru, na którym działa. Znaleźć mogą się w niej projekty z zakresu zastosowania nowych technologii, które mają podnieść konkurencyjność produktów i usług obszarów wiejskich, poprawa ogólnej jakości życia na terenach wiejskich, kwestia podniesienia wartości regionalnych produktów, szczególnie poprzez ułatwienie mniejszym producentom dostępu do rynków dzięki współdziałaniu ze sobą oraz pomysły na wykorzystanie zasobów naturalnych i kulturowych, a szczególnie obszarów należących do sieci Natura 2000.
Oczywiście wspieramy jakość mieszkania na terenach wiejskich, także powstają skwery, powstają też prace naukowe jakby z zakresu historii. Przywracamy tą historię, przywracamy również miejsca ciekawe, pokazujemy, które się tutaj dzieją, czyli jakieś różne rekonstrukcje historyczne. Ale dzięki naszym działaniom również powstaje bardzo dużo miejsc pracy, dużo ludzi zaczyna działalność gospodarczą i realizuje swoje pomysły.
W przypadku lokalnej grupy działania między Wisłą a Kampinosem przewodnią ideą działania jest marka lokalna Misja Kampinos. To pod nią zrzeszają się osoby i firmy, ale także lokalne inicjatywy i wydarzenia. Jednym z najlepszych przykładów z terenów przylegających do Kampinoskiego Parku Narodowego jest Park Rozrywki Julinek. Był to jeden z pierwszych pomysłów realizowanych przez lokalną grupę działania między Wisłą a Kampinosem w ramach programu LEADER.
Tak naprawdę ten obecny park rozpoczął się właśnie od parku linowego i od minigolfa. I tutaj nasza współpraca z Stowarzyszeniem między Wisłą a Kampinosem była takim pierwszym przyczynkiem do tego, żeby ten park odzyskał swoją świetność.
Dzięki powstaniu parku region wokół Kampinoskiego Parku Narodowego wzbogacił się nie tylko o kolejną atrakcję turystyczną, ale przyniósł też sporą liczbę nowych miejsc pracy, co w znaczący sposób zaktywizowało lokalną społeczność.
Z jednej strony jest pracodawcą, czyli trochę integruje tą społeczność i jakby powoduje, że tutaj naprawdę u nas bardzo dużo, zwłaszcza młodych ludzi, pracuje w sezonie. Jest takim miejscem, do którego fajnie się przyjeżdża i miło rodzinnie spędza czas.
Jest miejscem, jest takim trochę centrum edukacyjnym, bo co weekend prowadzone są warsztaty edukacyjne. Jest trochę centrum kulturalnym, bo przyjeżdżają tutaj i teatry, i artyści, ale jest też takim jądrem tak naprawdę rozrywkowym tego terenu.
Więcej informacji na temat funduszy unijnych znaleźć można na naszych profilach w social mediach, m.in. na Facebooku i na naszym kanale YouTube. Szczegółowe informacje o tym, na co i jak można pozyskać dofinansowanie, dostępne są tymczasem na naszej stronie internetowej www.mazovia.pl.